Według Terence'a McKenna teoria falowego czasu nie jest produktem ludzkiego wynalazku, lecz raczej rewelacją pochodzącą od nadduszy ludzkiego gatunku, przekazem, który Terence odebrał w kolumbijskiej dżungli w 1971 roku w miejscu zwanym La Chorrera. Terence ze swoim bratem Dennisem rozpoczęli eksperyment polegający na konsumpcji grzybów psylocybinowych, wypaleniu roślin zawierających maoi, alkaloidy harmala i pewnym rodzaju dźwiękowego wspomagania. Efektem były 3 tygodnie dziwnego stanu, prawdopodobnie efekt wywołany nieodwracalnymi maoi. Eksperyment spowodował uwolnienie podświadomych wizji związanych z archetypicznymi tematami. Głównym wątkiem była transformacja. Czuliśmy obecność jakiejś niewidzialnej hiperprzestrzennej istoty, sojusznika, który zdawał się obserwować i czasami wpływać na sytuację. Spekulowaliśmy, że rolą tej istoty było dać ludzkości klucze do galaktycznego obywatelstwa. Trwający proces zrozumienia, wywołany eksperymentem, nie ustąpił. Raczej ustabilizował się i określił w każdym 24-godzinnym cyklu, wyprowadzając nas z szalonej poetyckiej ideacji wczesnych dni do zrozumienia, które pomogło nam wysunąć hipotezę nowego modelu umysłu i czasu. Zawartość naszego przeżycia ujawniła się jako logiczna konsekwencja płynąca z odkrytego aksjomatu, iż wszystkie fenomeny są ukorzenione przez rodzaj fali, która jest sumą swoich części, morfogenetycznych wzorów podobnych do tych z DNA. Uważamy, że ta teoria hiperprzestrzennej natury superprzewodnich więzów oraz nasz eksperyment dały nie tylko spektakularne subiektywne wyniki, lecz także teorię modularnej falowej hierarchii natury czasu, którą udało nam się zinterpretować przy użyciu szczególnego matematycznego potraktowania I Ching, osiągając uniwersalną teorię systemów, która oddaje naturę czasu i organizmu i dostarcza modelu, który wyjaśnia połączenie fizycznych i psychologicznych fenomenów od poziomów podcząsteczkowych aż po makrokosmicze. Patrząc na I Ching z perspektywy fizyki kwantowej, Terence i jego brat Dennis odkryli wzór falowy w ułożeniu trigramów i heksagramów tarota, co sugerowało, że można sporządzić mapę czasu. Skupiając się na badaniu sekwencji 64 heksagramów Kinkowen, poszukiwania rządzących zasad umożliwiły im przetłumaczenie mistycznego diagramu na racjonalnie przyswajalny, matematyczny model. Pracując z Peterem Mayerem, McKenna stworzył oprogramowanie komputerowe tworzące mapy czasu według I Ching. Te mapy nowości demonstrują przepływ i schyłek połączeń, czy nowości, w każdym przedziale czasu, od kilku dni aż po tysiąclecia. Gdy linia schodzi w dół, nowość się zwiększa. Gdy zauważamy ruch daleko od linii podstawowej, nowość zmniejsza się, ustępując miejsca zwyczajnym formom działalności.
Według tego wykresu, jednym z okresów nasilonej nowości jest kulminacja około 2700 p.n.e, dokładnie w czasie szczytu Starego Królestwa, fazy budowania piramid. Możliwe, że najważniejszym odkryciem McKenna był fakt, że jedynym punktem o wartości 0 na mapie jest 21 grudzień 2021 AD, ta sama data, która interpretuje jako koniec czasów kalendarz Majan. Zerowy model falowego czasu pokazuje, że minione 1,500 lat było bardzo nowościowe, blisko poziomej linii. Gdy osiągnięty zostanie punkt zero, fala przechodzi z przeszłości w przyszłość. Zbliżamy się do punktu, mówi McKenna, gdy racjonalne tendencje wrodzone w czas mogą ponownie odwrócić się w swojej dominującej pozycji. McKenna patrzy na historię z głodem spełnienia, jak na anomalię, szczęśliwy traf, w której wszystkie idee zbawienia, oświecenia czy utopii mogą być uznane za wyrażenia świadomości ruchu energii, aby uwolnić się z ograniczeń trójwymiarowej przestrzeni. Podczas gdy historia biegnie w kierunku swego rozwiązania, ewolucja wybiega ze ściśle zaplanowanych granic do mentalnej sfery, gdzie język i inne abstrakcje scalają nas ze sobą w kierunku złożonego przyciągacza przed nami w czasie. Ten wzrost, mówi McKenna, jest teraz tak blisko, że można go poczuć w sensie przyspieszania czasu i złożoności. Dalej McKenna omawia następstwa naszego kolektywnego zbliżania się do punktu zero oraz użycie psychodelików, aby przygotować się do wejścia w ciało wieczności i pozbycia się trójwymiarowej przestrzeni. Pierwsze 3 minuty jest to książka, w której autor Stephen Weinberg prowadzi czytelnika przez całą złożoną fizykę, gdy materia krystalizuje się z hyperprzestrzeni, a wszechświat dokonuje swego początkowego rozszerzenia w przeciągu pierwszych 3 minut stworzenia. Gdy rozważasz ten model eksplodujących galaktyk, zderzających się kwazarów, mega tego, mega tamtego, warto zauważyć, że te odległe części wszechświata są jedynie słabymi zapisami na naszych instrumentach, do momentu gdy zinterpretuje się je poprzez niejasny dekret wielu nawarstwionych teorii i wzorów. Skąd pochodzą te próbki danych? Teleskopy radiowe, odpowiedzialne za stwarzanie naszego obecnego obrazu wszechświata, wynaleziono dopiero w 1950 roku. Cała energia, która spadła na te radioteleskopy od czasu wynalezienia radioteleskopii, jest mniejsza od ilości energii, jaka wytworzyłaby spadająca z wysokości metra popielniczka. To jest raczej marny materiał w porównaniu do treści momentu, w którym teraz się znajdujemy. Wydaje się bardziej prawdopodobne, że cała ta złożoność jest lepiej skierowana w stronę końca cyklu, kiedy to, po bilionach lat ewolucji, wszystko w końcu połączy się. Alfred North Whitehead zaproponował tę samą ideę.
Powiedział, że historia zmierza w kierunku ogniwa spełnienia. Te ogniwa spełnienia zmierzają do czegoś, co on nazwał wzrostem. Wzrost wywiera rodzaj przyciągania, o którym można myśleć jako tymczasowym odpowiedniku grawitacji. Poza tym, że wszystkie obiekty we wszechświecie są przyciągane poprzez czas, nie przestrzeń. Gdy zbliżamy się do krawędzi tej kaskady wzrostów, nowości i spełnienia, czas wydaje się przyspieszać, a granice zaczynają się rozmywać. Im więcej rozmytych granic, tym jesteśmy bliżej wzrostu. Gdy w końcu osiągniemy go, nie będzie już granic, tylko wieczność, jako że wszyscy staniemy się przestrzenią i czasem, żywymi i martwymi, tu i tam, przed i po. Ponieważ ta niezwykłość może jednocześnie koegzystować w stanach, które są sprzeczne ze sobą, jest to kosinus, co przekracza racjonalne rozumienie. Lecz nadaje znaczenie wszechświatu, ponieważ wszystkie procesy ukazują się szukając i poruszając w wysiłku, aby się zbliżyć, połączyć i dołączyć do tego transcendentalnego obiektu na końcu czasów. Jednym ze sposobów myślenia o tym jest porównanie tego do szklanej dyskotekowej kuli, która wysyła tysiące odbić wszystkich i wszystkiego w pokoju. Ta szklana kula jest transcendentalnym obiektem na końcu czasów, a te odbijane, migocące, załamane światła to religie, naukowe teorie, guru, dzieła sztuki, poezja, wielkie orgazmy, wielkie podmuchy, wspaniałe obrazy, etc. Wszystko to, co posiada iskierkę boskości, jest tak naprawdę odnośnikiem do oryginalnej siły iskierki całej boskości ukazującej się na granicach trójwymiarowej przestrzeni. Szybkie spojrzenie na zachodnią cywilizację w ciągu ostatnich kilku stuleci sugeruje, że rzeczywiście poruszamy się w kierunku wzrostu. XX wiek tylko przyspieszył ten proces zwiększania nowości i rozmywania starych granic. W naszym własnym czasie stworzyliśmy bardziej zawiłe języki i skomplikowane technologie do przesyłania, składowania i przypominania sobie języka, tak, że teraz stoimy na krawędzi możliwości oddania całego dorobku kulturalnego każdej osobie, kompletnej bazy danych ułożonej dzięki doświadczeniu człowieka na tej planecie. To tak jakby zbiorowość uczuć ludzkich w końcu stała się intelektualną spuścizną dla nas wszystkich. To są te autostrady i sieci informacyjne. To nie tylko zmierzanie w stronę nowości, lecz także stadium, w którym każdy następujący etap pojawia się szybciej niż etap go poprzedzający. Dużo mówiło się o podnoszeniu żelaznej kurtyny po upadku Związku Radzieckiego. Ta fraza wywołuje we mnie obrazy nagle znikającej membrany, tak jakby naprawdę znikła. Gdy coraz więcej takich membran znika, wyłania się poczucie przyspieszenia potoku informacji i zwiększania zagadkowości i pojmowania.
Dlatego ważne jest, aby zrozumieć ten proces. Jesteśmy unikalni z powodu naszych zdolności odczuwania, zdobywania doświadczenia, łączenia różnych danych, a później ukazania celu, nadziei, odległej koordynacji spraw prowadzącej do apetytu na spełnienie. Tym jest ów wzrost. To nie jest jakaś obca rzecz wstrzyknięta naszemu ruchowi naprzód jak kamień na dnie rzeki. Wzrost jest zagubioną ścieżką naszej zbiorowej duszy. Metafora ukazująca to, przez co przechodzimy, ponieważ jest biologiczna, dramatyczna, ryzykowna, śmieszna i zabawna, jest metaforą narodzin. Aby ujrzeć ten obraz wyraźnie, musisz wyłamać się z płytkiej kulturowej iluzji i wznieść się, aby spojrzeć na sytuację. Dlatego psychodeliki są tak ważne. One wyrywają cię z historycznej formy i dają poczucie uczestniczenia w transcendentalnej rzeczywistości. Psychodeliki katalizują wyobraźnię. Zmuszają cię do myślenia w sposób odmienny od zwyczajnego. Dobrym argumentem jest założenie, że krytycznym katalizatorem, który wypchnął nas z wolno ewoluującej mamałygowej linii i przyspieszył rozwój kultury, języka, sztuki i nauczania, było prawdopodobnie zawarcie roślin psychodelicznych w naszej diecie podczas epizodycznego momentu, gdy przestaliśmy być jaroszami, mieszkańcami szałasów, a staliśmy się grupą wszystkożernych, polujących stworzeń na łące. Interesujące jest, że DMT i psylocybina, tak bardzo spokrewnione ze sobą, mają kosinus do powiedzenia o języku i że przekazują to w odmienny sposób. Psylocybina jest pouczającym głosem w twoim języku. LSD tego nie potrafi. Także nie potrafi tego ayahuasca. Psylocybina z jakiegoś powodu potrafi. To nie jest moja iluzja. To powszechnie zauważony efekt, lecz jeśli ty nie będziesz z tym rozmawiał, nie usłyszysz tego. DMT nie przemawia do ciebie po angielsku, tylko w języku elfów. Po dużych dawkach DMT widzisz istotę, która do ciebie mówi. Na grzybach prawie nigdy nie spotykasz tej osoby. Widzisz halucynację, lecz nie autora potoku informacji. Na DMT istoty odskakują od wyrobów z drewna i pokazują się. DMT nie działa jak psychodelik, w znaczeniu, że dostajesz się do składników twoich nadziei, wspomnień, lęków i snów. Bardziej przypomina równoległe kontinuum. Tak jakbyś przedostał się do obcej przestrzeni informacyjnej. Znajdujesz się w niepojętym świecie, gdzie wszystko zostało zastąpione machinerią elfów. Tam są toczące się, ozdobione klejnotami, przypominające piłki do kosza istoty, które używają muzycznego języka, aby zmaterializować widzialne obiekty z powietrza. Dlaczego to robią? Przypuszczam, że na jednym poziomie starają się nauczać, lecz to kosinus więcej.
Na innym, zdają się demonstrować fakt, że rzeczywistość jest zrobiona z języka. One mówią, jeśli nie uwierzysz, że rzeczywistość powstaje z języka, oto stworzę jedną dla ciebie. Więc te opalizujące istoty robią te wszystkie rzeczy i ustawiają je w tym dziwnym środowisku, a te rzeczy tworzą język i inne rzeczy. Wszyscy świergocą, skrzeczą, piszczą, pełzają jeden po drugim, wrzaskliwie domagają się twojej uwagi, a ty w dostatecznie sprzyjających warunkach możesz odpowiedzieć w stylu spontaniczno-językowym. Jest trochę sztuki w tworzeniu tego specyficznego pseudolingwistycznego potoku sylab, a gdy masz głowę, jest to niesamowicie przyjemne doświadczenie. Myślę, że te dźwięki mają jakiś związek z powstaniem samego języka. Innymi słowy, prawdopodobnie wynaleźliśmy język na długo przed nadaniem mu znaczenia, praktycznie myślała osoba, która wpadła na pomysł, że słowa mogą mieć znaczenie. Zanim to nastąpiło, język był jedynie werbalną rozrywką. W końcu najbardziej dostępnym instrumentem muzycznym jest ludzki głos. Dźwięk jest niesłychanie silnym przekaźnikiem energii, którego tak naprawdę jeszcze nie rozumiemy. Gdy umieścimy testową tubę, w której przebiega reakcja chemiczna, w polu generatora kwadratowej fali i zbombardujemy ją dźwiękami o wysokiej amplitudzie, okaże się, że reakcja przebiega szybciej, tak jakby dźwięk był enzymem. Gdy ludzie są naładowani ayahuascą, robią podobne rzeczy. Śpiewają godzinami, stymulują dźwiękowo te stany, nawigując przez świat wokalnych krajobrazów powstających z dźwięku. Magiczna filozofia, która ma około 50-100 tysięcy lat, w opozycji do nauki, która jedynie powraca do renesansu, zawsze uważała, że świat powstał z języka. Świat jest rzeczą słów, a jeśli znasz te słowa, możesz je rozłożyć i poskładać ponownie w sposób, jaki pragniesz. Sanskryt posiąga reputację magicznego języka. Istnieją prawdopodobnie pewne hasła, ragas, aranżacje dźwięku posiadające szczególny rytm, które mogą spowodować zapłon stogu siana. Chodzi mi o to, że świat jest zrobiony z języka. Nasza cała zachodnia tradycja religijna rozpoczyna się niesamowicie zaszyfrowanym zdaniem. Na początku było słowo, i słowo stało się ciałem. Czym jest przekształcanie słowa w ciało? I czy ostatecznie ciało nie stanie się słowem? Jak wiemy od czasu odkrycia DNA, składamy się z sekwencji zwanych kodonami, które są nukleotydowymi częściami w DNA kodującymi proteinę. Mrna bierze wzór z DNA i biegnie przez rybosom, a rybosom gromadzi kwasy aminowe z otaczającego środowiska, łącząc je, aby stworzyć proteinę.
Oznacza to, że jesteśmy strukturalni. Każdy z nas jest słowem złożonym z około 700,000,000 znaków, a słowo to staje się ciałem, gdy sperma i jajo formują zygotę i wiadomość strukturalna DNA zostaje przekazana materii. Stoimy teraz na krawędzi zdekodowania ludzkich genów, a rezultatem tego będzie przekształcenie ciała w słowo. Interesujące jest, że wiele psychodelicznych substancji mających związek z fenomenem językowym, jak DMT, harmina i harmalina, występują jako części ludzkiego metabolizmu. Harmalina, dokładniej 5-metoksytetrahydroharmalan, występuje w szyszynce. Zawsze uważało się, że szyszynka jest połączona z duszą. Kartezjusz nazywał ją siedzibą duszy. Chodzi mi o to, że świat jest mentalny w pewien sposób, którego jeszcze nie pojmujemy, lecz jesteśmy na dobrej drodze. Uważam historię za rodzaj masowego psychodelicznego przeżycia. Narkotyk to technologia, a z czasem jak technologia udoskonala się jako zwierciadło ludzkiego umysłu, kulturowe przeżycia stają się coraz bardziej halucynacyjne. Nasza planeta jest na kursie kolizyjnym z czymś, na co przy obecnym stanie wiedzy nie mamy określenia. Czarna dziura jest po prostu grawitacyjnie masywnym obiektem, tak ciężkim, że światło nie może jej opuścić. Ten obiekt jest czymś podobnym, lecz nie tak grawitacyjny jak czasowo masywnym. Wkrótce będziemy wessani w ciało nieskończoności. Mój model wskazuje na 11:18 am, czasu Greenwich, 21 grudnia 2021 lat. Pojmuję to w prosty sposób. Historia jest zbiorem gniazdowych rezonansów z każdym kolejnym krótszym od poprzedzającego. Ten horyzont zdarzeń jest jak seria duchowych horyzontów. Gdy raz wejdziesz w historię, wejdziesz także w zewnętrzną skorupę czasowego pola przyciągania lub wzrostu. Innymi słowy, historia jest zakłóceniem natury poprzedzającym wzrost. Poprzedza go jedynie o 50 tysięcy lat, geologiczną mikrosekundę, zanim całe życie stopi się w obecności dziwnych zjawisk. To niezwykłość w procesie powstawania. Trwa tylko mikrosekundę, lecz jeśli akurat urodziłeś się w tym naszych czasach wewnątrz tej mikrosekundy, masz bardzo ciekawą perspektywę obserwowania tego fenomenu z wewnątrz. Wewnątrz serii historycznych gniazdowych cyklów, każdy cykl jest tylko łączeniem człowieka slash maszyny, farmakologicznym projektowaniem ludzkiego systemu mózgowego slash umysłowego, możliwie digitalizowaniem i zapisem do mikrofizycznej sfery. Te wszystkie różnorodne fizyczne elementy są niczym, jeśli nie staną się czymś więcej niż tylko sumą ich części. Tym czymś jest transcendentalny element, który nazywamy miłością. To część eschatonu, która nigdy nas nie opuściła, lecz towarzyszyła przez afrykańskie łąki i historię.
Miłość została okrwawiona i ostrzelana przez doświadczenia seksizmu, rasizmu itd., lecz nigdy nie zagubiona jako ideal, jako wiodące światło i przeżycie. Gdy zniesiemy wszystkie granice, odkryjemy właśnie to, bezwarunkową troskę, bezwarunkowe uczucie, które nadaje znaczenie całemu życiu i materii. Nie musisz czekać na koniec świata, aby się o tym przekonać. Możesz skrócić kolektywny marsz w kierunku owej realizacji, przyspieszając swój własny spirytualny mikrokosmos poprzez użycie halucynogenów. One są wrotami, które umysł Gai Ziemi, przypis tłum, zainstalował w historycznym procesie, aby umożliwić każdemu wydostanie się, kiedy będzie chciał, pod warunkiem, że jest na tyle odważny, aby nacisnąć zamek i przejść przez drzwi. Czytaj więcej na http://hyperreal.info/. Kompilacja, Dinkelo, www.grawitacja44.org.pl, grawitacja44.wordpress.com.